Pomyśl, ile godzin spędzasz, tworząc posty, które nie sprzedają, nie zarabiają dla Ciebie ani złotówki. A teraz wyobraź sobie, że każdy post, który publikujesz, zarabia minimum 1000 zł. Stworzyłam system, cały system, dzięki któremu zaczniesz tworzyć karuzele i rolki, które kierują prosto do sprzedaży. Są to 33 schematy postów, które przyciągają, budują autorytet, rozpalają pragnienie i kończą się właśnie jednym zakupem Twojego kursu, e-booka czy sesji. Twój czas na Instagramie zacznie się wreszcie zwracać i to z dużym zyskiem. Odzyskaj pewność, spokój, czas i poczucie sprawczości. Wejdź właśnie do tego grona osób, które wiedzą, jak tworzyć posty, które zarabiają, bo tak właśnie to działa. Każdy schemat został sprawdzony. Dzięki temu będziesz wiedzieć, co pisać i jak prowadzić klienta do zakupu bez zgadywania, bez stresu, bez skomplikowanego montażu, bo sama go nie lubię. <laughs> I czas, żeby właśnie Twoje słowa zaczęły zarabiać, bo mogą. Więc zapraszam Cię teraz do pierwszej darmowej mini lekcji.